Sponsorem dzisiejszego odcinka jest Eaton, który podesłał kilka ciekawostek od siebie. Kiedy braknie prądu, zazwyczaj gasną światła, ale na szczęście zawsze mamy ze sobą jakąś latarkę. A co by się stało z komputerem Matiego? Otóż nic by się nie stało, bo Mati ma u siebie odrębne zasilanie, więc nawet jak braknie prądu, czy się wywalą korki, to wszystko działa dalej. I to jest bardzo przydatne i niejednokrotnie nas uratowało. Takie urządzenie ma dodatkowo szereg zabezpieczeń, pojemną baterię, wysoką moc, dlatego jest w stanie wszystko utrzymać, ale też sporo kosztuje. A co jeżeli byśmy chcieli mieć jakąś poduszkę bezpieczeństwa? Może nie największą, ale na tyle ciekawą, że zabłysnęlibyśmy przed znajomymi? Przedstawiam Wam Eaton 3S oraz Eaton 3S Mini. Ich producent, czyli Eaton, tworzy nie tylko zasilacze UPS jednofazowe, ale także całe systemy gwarantowanego zasilania, które działają chociażby w serwerowniach, w szpitalach czy nawet na pokładach statków. Zacznijmy od modelu Mini. To jak sam producent opisuje, przenośny powerbank. Czy może zasilany powerbank, który jest zasilaczem? A może po prostu mini UPS? Zawartość opakowania jest dość skromna. Mamy tutaj przewód zasilający z gniazdka, instrukcję, samo urządzenie z przewodem, który nie ma końcówki, bo możemy wybrać jedną z tych, które dostarczy nam producent. To dość standardowe i uniwersalne końcówki, które są w wielu urządzeniach. Małe i choć wykonane z tworzywa sztucznego, sprawia dobre wrażenie. Utrzymują go w miejscu gumowe nóżki. Żeby go włączyć, to wystarczy podpiąć je do prądu, przytrzymać przycisk przez 3 sekundy i działa. Na obudowie są 4 LEDy, które informują nas o aktualnym napięciu i naładowaniu akumulatora. Przytrzymanie przez 8 sekund przycisku pozwala nam zmienić napięcie wychodzące z tego urządzenia pomiędzy 9, 12, 15 i 19 V, które są dość standardowymi napięciami. Skąd w ogóle jest taka możliwość? Bo tego urządzenia nie możemy traktować jak zwykłego UPS-a, tylko raczej jako uniwersalny zasilacz z UPS-em. Przykładowo mamy router Wi-Fi i chcielibyśmy w przypadku braku prądu wciąż to Wi-Fi mieć. Normalnie zasilacz, jakby brakło prądu, sprawiłby, że urządzenie by się wyłączyło, natomiast w tym przypadku, nawet jeżeli mamy podpięty taki router, jeżeli odłączymy sobie, to router dalej będzie zasilany, czyli wciąż mamy sieć. To jest fajne. Oczywiście dobrałem odpowiednie napięcie oraz wybrałem końcówkę, która pasuje. Tylko teraz pytanie, jak długo jest w stanie taka kostka podtrzymać nasze urządzonko? Otóż producent podaje na swojej stronie przykładowe czasy, ale wszystko trzeba by było tak naprawdę obliczyć sobie samemu. W środku są dwa ogniwa 2200 mAh, więc to nie jest jakoś bardzo dużo, ale w przypadku krótkich przerw w dostawie jest to wystarczające, więc jak mamy router, to lepiej sobie podłączyć to przez to, bo wtedy jak mamy taki strzał delikatny, wyłączy się światło, włączy się światło, to cały czas praca urządzenia będzie ciągła, a nic się nie będzie restartować. Ograniczeniem jest to, że mamy tutaj tylko 36 W, więc to nie jest jakaś mini elektrownia, która zasili nam na przykład Teslę, ale do takich podstawowych rzeczy jest to wystarczające. Tylko brakuje mi jednej najważniejszej moim zdaniem rzeczy, żebyśmy mieli możliwość podpięcia tutaj końcówki USB, bo dzięki temu byśmy w stanie byli zasilić większość chociażby smart kamerek, które wymagają zasilania na USB. Natomiast jak wy widzicie zastosowanie, to ja ze swojej strony mogę polecić, bo rzeczywiście już nieraz się przydał. Kosztuje okolice 300 zł. Czy to jest dużo, czy to jest mało, to już niech każdy sobie sam według własnego, przez swój pryzmat patrzy. O. Link w opisie. Teraz przejdźmy do czegoś większego, znacznie cięższego i w większym opakowaniu. Za jakieś 200 zł więcej dostaniemy Eaton 3S, czyli takiego większego brata. I to też raczej nie jest zwykły UPS, tylko kliknąłem niechcący. To jest najbardziej dokokszona listwa zasilająca.
Ała. Występuje w odmianach od 450 do 850 VA i ja mam akurat najmocniejszą wersję, czyli w przeliczeniu 510 W mocy. To dość sporo, jak na listwę zasilającą. W zestawie jest instrukcja, przewód USB, no i samo urządzenie. Dwa rządki gniazd różnią się od siebie. Wszystkie mają zabezpieczenia przeciwburzowe, ale tylko jeden rządek ma podtrzymanie akumulatorowe. Z tyłu jest przelotka na Ethernet, złącze USB, bezpiecznik, jak i włącznik, natomiast to jest tak naprawdę opcja, bo tylko w dwóch najmocniejszych modelach są także złącza USB. Nawet w najmocniejszej wersji 510 W może być niewystarczające, żeby uruchomić w pełni gamingowy komputer, który wymaga znacznie większej mocy. Natomiast w przypadku, jeżeli mamy stanowisko, które nie wymaga aż tak wiele, no to możemy wykorzystać te złącza następująco. Przykładowo tam, gdzie mamy podtrzymywanie akumulatorowe, podpinamy jeden główny monitor plus komputer, natomiast wszystkie inne urządzenia przez pozostałe porty, bo jeżeli braknie nam prądu, to wystarczy nam komputer oraz monitor, żeby zapisać wszystkie rzeczy, nad którymi pracowaliśmy, a wtedy nie obciążamy samej listwy innymi urządzeniami, które w takiej awaryjnej sytuacji nie byłyby nam aż tak bardzo potrzebne. Eaton bardzo fajnie podchodzi do kwestii na przykład wymiany akumulatora, bo nic nie jest ukryte i nic nie jest na przykład zalane. Otóż jeżeli sobie spojrzymy na dole, wciśniemy ten tutaj zaczep, to możemy zobaczyć, że w środku jest po prostu ogromny akumulator, który możemy wymienić tak naprawdę samemu. To się nie zdarza chociażby w telefonach, nie? To sprawia, że samo urządzenie jest dość ciężkie i mało poręczne, ale to jest UPS i bez takiego akumulatora no to byśmy zbyt dużo nie podziałali. <laughs> Czekaj. Ja to naprawię. Czekaj. A bo to od samego końca trzeba, o. Ja w przypadku tej listwy widzę największe zastosowanie na przykład w swoim zapleczu internetowym, bo taki mały zasilacz, czyli wersja mini, nie byłaby wystarczająca u mnie do switcha zasilanego aktywnie, routera, NASA i innych tam takich drobiazgów. Natomiast już taka listwa byłaby jak najbardziej zdatna i przydatna. Natomiast znalazłem inny sposób, jak można wykorzystać taką listwę w przypadku, jak na przykład pracujemy na laptopie. To jeden z moich projektów, który już widzieliście, ale jak to było wszystko zrobione? Otóż ja miałem wrzuconą tą listwę w tym miejscu. Ona była złapana rzepami i w momencie, w którym chciałem się przenieść ze swoim laptopem w inne miejsce, to wystarczyło, że się odłączyłem od prądu, a cały czas miałem podpięcie na akumulatorze, więc tak naprawdę nie traciłem żadnej wydajności, bo dobrze wiecie, co się dzieje, jak się odłączy na przykład laptopa od prądu, kiedy pracuję. Wtedy wydajność zazwyczaj mocno spada. Moje zdanie na temat tej listwy zasilającej z wbudowanym UPS-em jest jak najbardziej pozytywne i szczerze polecam każdemu, żeby się zaopatrzyć w coś takiego, bo to jest naprawdę fajne. Natomiast pojawia się jedna kwestia, która też sprawia, że ten produkt jest fajniejszy niż na przykład ten, bo ten jest z większą mocą, o nim robiłem już materiał, on delikatnie szumi cały czas podczas tego, jak po prostu jest u nas pod biurkiem, natomiast to jest zupełnie ciche. Jak podłączymy sobie do tego na przykład wentylator, to on sobie wentyluje, ale co się stanie, jak odłączymy samego UPS-a od prądu? Otóż nie dość, że to się zaczyna robić głośniejsze, to dodatkowo silnik tego wentylatora, słyszycie, że ma taki dziwny dźwięk? Nie mam pojęcia, z czego to wynika, ale ten szum jest dosyć głośny i kogoś może denerwować. A to, że pika, to dobrze, bo wtedy daje znać, że nie ma napięcia, więc się sam nie ładuje i niebawem nam się komputer na przykład wyłączy. Ale okej, przejdźmy do naszej listwy, która jest tutaj. W przypadku listwy, nawet jak zabraknie nam zasilania, to ona pozostaje prawie że zupełnie cicha, ale wentylator też ma jakiś dziwny, głośniejszy tryb. Natomiast tutaj słychać, słyszycie?
No, ona tak, robi zzz, takie prądowe. To jest po prostu ciche i to jest po prostu fajne i to jest upakowane w takiej bardzo przyjemnej moim zdaniem formie. Więc ja na pewno to wrzucę do siebie do szafy, tam gdzie mam wszystkie rzeczy internetowe i wiem, że to będzie zabezpieczać wszystkie sprzęty, nasy i inne rzeczy przed tym, żeby nie brakło prądu, a przy okazji będzie to filtrem. Tak czy siak, jeżeli chodzi o dzisiejszy odcinek, choć krótki, to mam nadzieję, że treściwy i pokazałem wam coś fajnego i coś ciekawego, czego wcześniej nie znaliście. Oczywiście UPS-y są praktycznie każdemu znane, takie duże. Takie zasilacze, to sam się spotkałem pierwszy raz z takim zasilaczem, natomiast jeżeli chodzi o listwę, to to moim zdaniem wygrywa i to jest najfajniejsze z całego zestawienia. Oczywiście jako główne zabezpieczenie mamy dużego UPS-a, którego możemy gdzieś upchnąć i z takiego dokładnie samego korzysta Mati na przykład u siebie, więc to jest bardzo praktyczne. Praktyczna jest ta listwa, bo też wiele razy z niej ja tym razem korzystałem, natomiast jeżeli chodzi o to małe maleństwo, no to to będzie najfajniejsze, jeżeli chodzi o jakieś takie mniejsze kombo, nie takie jakie my mamy tutaj ogromne <laughs> zestawy sieciowe. Tak czy siak, mam nadzieję, że dzisiejszy filmik wam się podobał. Jeśli tak, to koniecznie zostawcie łapkę w górę. Linki do tych wszystkich rzeczy znajdują się na dole w opisie. Jak jesteście ciekawi innych ciekawych rozwiązań, to koniecznie zasubskrybujcie, zostawcie łapkę w górę. Tutaj poprzedni filmik, gdzie jest o tym bad boyu oraz jakiś inny, który warto zobaczyć. Trzymajcie się, do zobaczenia i cześć!